Cześć, tu Marcin z browaru domowego Lichtus. Dzisiaj na kanale unboxing i test. Zapraszam. No właśnie, unboxing. Jeszcze nie było unboxingu na kanale, bo tak naprawdę nie wiedziałem, jak to w ogóle zrobić. I szczerze mówiąc, od czego może zacznę? Zacznę od tego, że kilka odcinków temu opowiadałem trochę o wodzie i o tym, jaka ona powinna być do danego stylu i tak dalej. Jednym ze wskaźników, o którym mówiłem, był właśnie wskaźnik pH. No i to pH stwierdziłem, no warto się tym zainteresować i podczas ostatniego warzenia no, zacząłem sobie testować, jakie mam pH przy zacieraniu, ile tam muszę dodać. No, chciałem, powtarzam, chciałem właśnie zrobić sobie odpowiednią wodę do wysładzania i tak dalej. No i użyłem mojego pH metru, bo kiedyś używałem pasków, ale potem kupiłem sobie pH metr. Dokładnie 3 lata temu ten pH metr kupiłem. I to jest tego typu pH metr, znany pewnie, znany, kosztował nie jakieś 40 zł. Kupiłem go gdzieś tam na AliExpress. No i powiem szczerze, niestety, no ale on przestał działać. Przestał działać, w ogóle przestał działać. Na początku było tak, że on jeszcze coś tam mierzył, ale trwało to bardzo, bardzo długo. Zainteresowałem się tematem i co się okazuje, no te elektrody, które tutaj są, kulka, która tutaj jest i tak dalej, one po prostu no, z czasem się zużywają. No i niestety albo można je wymienić, ale jeśli to kosztuje 40 zł, no to nie wiem, czy to jest sens. Więc warto się w ogóle zastanowić, jeśli zbyt często nie używamy takiego pH metru, czy nie lepiej kupić sobie te paski i te paski zawsze dobrze też zmierzą. No ale nic, wracając do tego pH metru. No te pH metry elektroniczne, no to one działają tak naprawdę, to jest nic innego jak woltomierz, bo on tak naprawdę mierzy napięcie. Tutaj na tej kulce ona jest pokryta taką specjalną substancją, która powoduje, że jony wodoru, które zawarte są w naszym odczynniku, który mierzymy, który sprawdzamy, jony wodoru po prostu przyklejają się do tego. No i w zależności od tego, ile tych jonów wodoru jest, jest to na zasadzie porównania, bo obok, tuż obok jest taka wzorcowa elektroda, która, i to jest na zasadzie porównania różnica tak jakby tych potencjałów i tak dalej. No i działa jak normalnie woltomierz, odpowiednio przeskalowany i tak dalej. Czyli tak jak woltomierz, nie wiem, w samochodach liczniki prędkości czy prędkościomierze są również tak naprawdę woltomierzami. No i tak niestety ten woltomierz muszę go niestety zutylizować, no bo nie będę go wymieniał. I pomyślałem sobie, że czas na co?
na nowy pH metr. Otóż to, taka oto paczka dotarła do mnie jakiś tydzień temu. Czekałem na nią jakieś tam 4 tygodnie. W zestawie, proszę, tutaj w zestawie były proszki do kalibracji i te proszki dzisiaj jeszcze będę używał. A sam pH metr jest w takim ładnym etui. O, tu wygląda. I to jest właśnie ten pH metr. To jest ten pH metr. O, no, może tak go powinienem pokazać. Oprócz tego, że to jest pH metr, to jest również termometr. On tutaj ma też funkcję termometru, także podczas pomiaru mamy również możliwość zmierzenia temperatury. Oczywiście załączona również jest instrukcja. Tutaj taka krótka po angielsku, jak to wszystko obsługiwać i jak to mniej więcej kalibrować. I tu z tej instrukcji będę musiał dzisiaj skorzystać, żeby skalibrować to. No, podstawowe takie parametry tego techniczne, że tak powiem, tego pH-metru są takie, że zakres pomiaru to jest od 0 do 14 pH, mniej więcej plus, z dokładnością plus minus 0,05 pH, czy 5 setnych pH. Jeśli chodzi o temperaturę, to do 70 stopni, tak? Pomiar do 70 stopni. Jeśli chodzi o test, to między 0 a 50 stopni, czyli tak naprawdę nie powinniśmy przekraczać 50 stopni przy pomiarze. I ja chyba wtedy tym starym, tak kiedyś zrobiłem, że wsadziłem to do zacieru i niestety to spowodowało, że chyba się to zepsuło. <laughs> No niestety, tak to było. Tak to było. Więc od 0 do 50 stopni, czyli najlepiej wziąć, schłodzić i po prostu zmierzyć. Czasem jest to trudne, ale jeśli nabierzemy troszeczkę tej brzeczki czy tego zacieru, to nic się tam, to się szybko w miarę schłodzi, także nie powinno być jakiegoś problemu. No dobra, więc teraz tak. No wypadałoby coś zmierzyć i właśnie dzisiaj będę mierzył, a co będę mierzył, to za chwilę powiem. Aby skalibrować ten pH metr, no to tak jak powiedziałem, w zestawie są trzy rodzaje proszków. Każdy proszek rozrabiamy w destylowanej wodzie, to jest bardzo ważne, w destylowanej wodzie, która ma pH 7 i w 250 ml wody. Tutaj jest napisane, że woda ma mieć 25 stopni. Ja myślę, że jak będzie miała 23,5, bo tyle chyba ma moja woda, to nie będzie też wielkiego problemu. Tak to mniej więcej wygląda, ale teraz, żeby cokolwiek zmierzyć, no to trzeba skalibrować, także zaczynam kalibrację.
Tak, przygotowałem sobie już te trzy roztwory, którymi będę kalibrował. Teraz czas na kalibrację. Dobra, tutaj w instrukcji jest napisane, jak to po kolei robić. Już tutaj gdzieś przeczytałem raz. Jest przycisk Cal, <laughs> czyli Calibration. Oczywiście najpierw to włączam. Jest już włączone. Nawet pokazuje 23,8 stopnia. Więc tak, mamy to i teraz tak, instrukcja mówi calibration, czyli jednym słowem, do kalibracji 25 plus minus 2, plus minus 2 stopnie, 25 temperatura. Ja tu sprawdzę, jaka jest temperatura tej wody. 23,3. 23,3. No, spoko. Czyli mieścimy się w tolerancji. Dobra, i teraz tak, zasada jest taka, że najpierw wsadzam do destylowanej, potem wsadzam szybko do tego roztworu właściwego, bo to będą trzy kalibracje dla tych trzech pH. Potem wyciągam, wsadzam, tak jakby płukam, muszę wypłukać tą elektrodę w tej wodzie destylowanej. No i potem wsadzam do następnego i tak dalej, i tak dalej. No więc <clears throat> dobra, no to zaczynam. Ok. I on pokazuje pas. No tak to wygląda, nie? Tu. Na chwilę przytrzymać. Pas, jest pas. I teraz do 9,18. Pas, jest pas. Te słoiczki, które sobie przygotowałem, to ja sobie ich nie wylewam, nie? One mi posłużą do następnej kalibracji. One sobie mogą stać tam, nawet jak będą stały rok czasu, to nic im się nie powinno stać. Także mamy. I teraz najważniejszy test, bo jest kalibracja, wszystko jest. Teraz sprawdzamy pH wody. I pierwszy test to będzie woda destylowana. Czy ona faktycznie ma 7, pH 7?
Mierzymy. Chyba że ten jest nieopłukany dobrze. To jest jakaś bieda, jednym słowem. <laughs> Ja się okaże, że woda mi skwaśniała w tym. No, to jest ciekawa sytuacja, bo okazuje się, że to spada powyżej... Nie, no to już jest 6,5. To jakby była różnica 6,9, ok, ale 6,5 to jakaś bieda. Nie, no masakra. 6,25. 6,20. Chyba coś nie pykło. Sprawdzę jeden z tych odczynników. Sprawdzę jeden z tych odczynników, ile ma. No, tutaj idzie. Tu jest pół biedy. Więc teraz zobaczę ten inny skrajny, czyli ten, który ma 9... Ile ma tam? 9,18. Ma 9,18. 9,18, o 9,12, 16, 17. No kurde! Czyli kalibracja niby jest ok. Ale dlaczego moja woda destylowana ma 6,5 czy tam 6,20? Tragedia jakaś jest. Jak ja teraz mam to mierzyć? Sprawdzę jeszcze raz wodę w kranie. Tu rośnie. Według ostatnich badań woda w tym ma mieć 7,6, 7,6 pH. A moja woda ma, no rośnie, rośnie 7,2, ale wolno, bardzo wolno rośnie, bardzo wolno rośnie. 7,25, 26. No, czyli coś jest, czyli jest jednym słowem coś nie tak, coś nie tak. Ale powiem tak, nie przeszkadza mi to, żeby mimo wszystko sprawdzić i zrobić test. A jaki to będzie test? No to za chwilę. Tak, a co będzie dzisiaj tematem tego testu? Podczas ostatniego filmu mówiłem o Starsanie i dzisiaj będzie taki suplement tamtego odcinka, uzupełnienie, bo powiedziałem, że mieszając Starsan ze zwykłą wodą wodociągową, on zaczyna być taki, ze względu na to, że tam jest dużo minerałów i tak dalej, ta woda jest twarda, on zaczyna przybierać taką barwę mleczną. Znaczy robi się takie mleko.
Na filmie pokazywałem roztwór Starsanu z wodą destylowaną i właśnie dzisiaj muszę to sprawdzić, czy faktycznie, jeśli zmieszam Starsan z wodą destylowaną i z wodą zwykłą wodociągową, gdzie uzyskam to takie mleko, czy to faktycznie spowoduje, że pH będzie mniejsze. Mniejsze. No to sprawdźmy. Tych dwóch słoików naleję najpierw pół litra wody destylowanej do tego jednego, czyli tej wody tutaj nalejemy pół litra. Ok. A do tego drugiego naleję pół litra wody. Tak. Trochę za dużo. 500. Idealnie. Dobra. I mamy tak, to jest destylowana, to jest wodociągowa. I teraz mam tutaj strzykawkę. Producent mówi między 15 a 20 ml, a 25 ml Starsanu na 10 litrów wody. Jak ja mam pół litra wody, to wleję w stosunku tak jakbym miał na 10 litrów wody 20 ml, czyli muszę dać mililitr. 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 Czyli damy mililitr do każdego ze słoików. Tak. Jest mililitr, nie? Jest, jest, jest. Wodociągowa. Tak. I destylowana. I zobaczcie, co się dzieje z wodociągową. Ona już, ten Starsan zaczyna już reagować z tymi wszystkimi mikroelementami, gdzie tutaj się nic nie dzieje, nie? Z destylowaną nic się nie dzieje. Dobra. Wodociągowa, destylowana. Czekamy te, nie wiem, 15 minut, znaczy widać już, co się dzieje z tą wodą wodociągową i z tym Starsanem. Już zaczyna się robić to mleko, ale poczekamy jeszcze chwilę, niech ta reakcja dojdzie do końca i wtedy zmierzę pH i w jednym, i w drugim i zobaczymy, jaki ma wpływ właśnie rodzaj wody na pH docelowe Starsanu. Producent mówi, że powinno być przynajmniej, znaczy poniżej 3, czyli pH powinno być poniżej 3 tego roztworu wodnego Starsanu. Za chwilę zobaczymy, jak to wygląda tutaj.
No dobra, minęło 15 minut. Sprawdzam, jakie jest pH w tych dwóch roztworach. Woda destylowana pokazuje nam, jeszcze leci w dół. Co ciekawe, jest to dosyć duży chyba odczyn kwaśny, bo podświetliło się na czerwono. No, wskazuje tutaj 2,07. 2,07, czyli jest wszystko ok, poniżej 3, więc jest ok. Dobra. Płukam, znaczy płuczę tutaj, tak. I tam było 2,07. I tu mamy 2,21, czyli jest jednak więcej. No i mamy wynik i tak naprawdę 2,07 i 2,21. Powiem szczerze, dyskusji na ten temat jest tyle, że ho, ho, choć nie wiem, jak to się zachowa później dalej. Czy to jest taka woda, czy to taka woda. Oczywiście, faktycznie pH jest wyższe w wodzie, w roztworze Starsanu w wodzie wodociągowej, ale o ile wyższe? O 0,15, nie, 0,13, 0,13, 0,14 czy coś takiego. Tak czy inaczej jest poniżej 3, więc wszystko jest ok. Nie wiem, co by się musiało wydarzyć. Szczerze mówiąc, liczyłem na to, że będzie to naprawdę jakaś mega różnica. Nie wiem, jak to się zachowa dalej, czy jak to będzie dalej stało, czy to zareaguje jeszcze bardziej, nie wiem, może się to pH jeszcze bardziej podniesie, ale szczerze mówiąc, jeśli warzymy piwo, czy przygotowujemy sobie roztwór Starsanu i nie wiem, zużyjemy go w ciągu 2 godziny, potem go mamy wylać, tak czy inaczej, to szczerze mówiąc nie ma sensu w ogóle. To jest w ogóle gadania, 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 a to wszystko i tak nie ma sensu. Oczywiście trzeba wziąć poprawkę na ten mój nowy pH metr. Tutaj chodziło mi o to, że tym pH metrem oczywiście mogłem sprawdzić, że jest faktycznie różnica i tutaj trzeba wierzyć w to, że faktycznie to pH jest większe w tym jednym roztworze, ale dlaczego on nie mierzy tak, jak ma mierzyć? No, szczerze mówiąc, będę go musiał jeszcze raz chyba sprawdzić.
Albo pożyczę po prostu pH-metr od kogoś innego piwowara i sprawdzę sobie te moje odczynniki, czy one faktycznie mają taką wartość, jaką mieć powinny. Jak tutaj producent tych proszków i tak dalej zapewnia. Tak? Także to tyle z dzisiejszego unboxingu, krótkiego testu, kalibracji i tak dalej, pH metru. Jeśli macie jakieś pomysły, jak w ogóle, jak Wy, czy Wy sprawdzacie w ogóle pH wody, czy czego do czego, co używacie do sprawdzania pH wody, czy macie pH metry, czy używacie pasków, czy jakieś inne metody może jeszcze są, nie wiem. Dajcie znać w komentarzach. Tym razem to tyle. Pozdrawiam, browar Lichtus, życzę dobrych warek i rzetelnego pomiaru pH. Także zapraszam na kolejne odcinki do następnego filmu. Cześć!